Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny, supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w zimowym stroju dnia. Dzisiaj, jak widzicie, jest dużo śniegu w koło, a ja właśnie wybieram się na kawkę z koleżanką, z przyjaciółką i w międzyczasie mówię: Rudzielec, chodź, jest fajna pogoda, nagramy mi szybko, co mam na sobie. A dzisiaj na sobie mam tak naprawdę kilka nowych nabytków. No więc na sobie mam sukienkę z Orsaya, taką rozkloszowaną, w linii A, taką idealnie fasonem przypominającą lata 50. Na wierzch mam nałożony taki delikatny sweterek, również z Orsaya, tylko żeby było mi odrobinę cieplej. Wszystko spięłam sobie w talii paskiem, żebym miała właśnie tą talię, tak jak w sukience, idealnie podkreśloną. Na wierzch mam mojego futrzaka, futro z Zary, to już jest trzeci czy czwarty sezon tego futra, już nie pamiętam nawet, ale noszę je non stop, dlatego że bardzo je lubię i jest cały czas w bardzo dobrym stanie. Do tego mam jeszcze kozaki Bronxy, bardzo, bardzo wygodne oraz torebkę również z Orsaya. Tak naprawdę dobrałam sobie tą torebkę i ten pasek właśnie kolorystycznie pod te kozaki. Także takie brązy, ciepłe, fajne, futro, skóra, kozaki i taki karmelowy kolor kojarzy mi się z zimą. Do tego jeszcze jako dodatek mam zegarek z Michaela Korsa i jeszcze mam futrzany kołnierz, który tak naprawdę futrem przypomina to futerko, także tutaj na zewnątrz się nie gryzie, a jak się rozbiorę, zdejmę to futro, to będzie fajnym dodatkiem do sukienki i do swetra. A kołnierz jest z River Island, kupowałam go razem z płaszczem, tym takim pomidorowym płaszczem z River Island. Także ja wyglądam w ten sposób, już mi się trochę tu zimno zrobiło, lecę, bo pewnie Ania już na mnie czeka. No za chwilę, za chwilę się spotykam z przyjaciółką, także do zobaczenia w moich następnych filmach, pa pa!